No właśnie dzisiaj zajmiemy się tymi zoomami, które są dosyć dzisiaj popularnymi efektami. Łatwo to zrobić w Davinci. Mała rzeźba i będziemy mieli gotowe. Warto na początku pierw poszukać sobie też efekt, ten taki szu lewo, prawo, żeby było. W Google można to znaleźć pod hasłem whoosh. Ja tam sobie właśnie taki whoosh znalazłem, który wydaje mi się odpowiedni. Whoosh C cztery. No i od razu ciekawostka, w cudzysłowie może problem, bo ściągnąłem to z netu i ten whoosh jest monofoniczny. Puszczę wam kawałek. No jak widać jest tylko na lewy kanał, ale nie ma co się martwić, jeżeli taki klip ściągniemy, to wystarczy kliknąć w taki klip dźwiękowy prawym przyciskiem myszy i wejść w opcję Clip Attributes. I mamy zakładki, nas w tym wypadku interesuje zakładka audio. Wystarczy zmienić mono na stereo i na prawą ścieżkę po prostu zduplikować, mamy takie pseudo stereo. I teraz powinno być już zicher. No jak słychać jest zicher, czyli mamy takie pseudo stereo. No dobra, i zrobimy na początku zoom in, czyli przybliżenie, takie i oddalenie. Najprostsza opcja. Interesuje nas zakładka Effect Library, już mam sobie zaznaczoną i pod, pod folder powiedzmy Effects i Adjustment Clip. Przeciągamy sobie to na wolną ścieżkę. Ten Adjustment Clip jest zdecydowanie za długi. Ja sobie tak wypracowałem taką metodykę, że wszystkie zoomy daję na dziesięć klatek. Można krócej, dłużej, w zależności jak Wam to się podoba. Żeby skrócić precyzyjnie, wystarczy zaznaczyć sobie ten Adjustment Clips, prawy przycisk myszy i musimy sobie Change Duration, czyli długość zmienić. Domyślnie jak widać jest pięć sekund. To sobie zrobię na zero. A tutaj, jak mówiłem, wstawię, że ma trwać dziesięć klatek. Adjustment Clips, <clears throat> przepraszam, ma to do siebie, że on działa w miejscu, gdzie się znajduje. Czyli jeżeli mam postawiony teraz go po środku jednym a drugim klipem, no to wszystko, co tu wprowadzę, będzie się działo, działo w tym obrębie tutaj. Jeżeli oczywiście jakby był dłuższy, by sięgał na trzy klipy, no to by działał odtąd, powiedzmy, o, odtąd by działał dotąd ten cały efekt. Sobie cofnę, mi tylko chodzi, aby działało tu na dwóch klipach, mniej więcej po środku. Zaznaczę sobie Adjustment Clip. Odpaliła mi się tutaj, okno mi się odpaliło. No i teraz będziemy tutaj rzeźbić z zoomem. Oczywiście będziemy też działać na klatkach kluczowych, no bo to jest najważniejsza rzecz. Środek, jak już widać, przeskoczyło mi na kolejny klip, ale tak ma właśnie być. Środek tego Adjustment Clip sobie zrobię dosyć spore zbliżenie, włączam klatki kluczowe i sobie tam zbliżę Na oko. Nie, niestety trzeba to robić eksperymentalnie, bo to różnie bywa. Tu mi się zmieniło i początek, jak widać, też mi się zmienił. Oko. Teraz nie ma adjustment clip, a teraz jest adjustment clip. No tu teraz trzeba to zresetować, czyli sobie klikam na okienko zoom, wpisuję jedynkę. Z uwagi na to, że jest tutaj połączone tym łańcuchem, to mi się automatycznie zmieni druga opcja. No i mam początek. Poklatkowo pojedziemy. Jak widać, mi się ładnie to zbliżyło. I tutaj końcówka adjustment clip też muszę sobie zrobić na jeden. No i już mamy jakoś ten zoom ogarnięty. Powiedzmy sobie, przesunę teraz ten cały nasz łuż. Może troszeczkę wyłączę sobie to przyciąganie tym magnesikiem, żeby jakoś tak bardziej precyzyjnie. No zobaczmy, jak to wygląda. No nie jest najgorzej. I warto tu teraz dodać takie rozmycie zoom. Rozmycie zoom interesuje nas OpenFX i już mamy takie coś jak zoom blur. Więc łapiemy zoom blur i przeciągamy na Adjustment Clips. OpenFX nam się doda w tym oknie tutaj z prawej stronie, w zakładce Inspektor, którą już tam kiedyś omawialiśmy, więc otwieram sobie OpenFX, już sobie pyknę klatkę kluczową. Wyłączę sobie, przepraszam, nie tyle co wyłączę, co przełączę się na replikatę, żeby pozbyć się takiej ramki i zwiększę sobie tego zooma, ale tak powiedzmy dosyć mocno. Przesuwam sobie. Tu jest bez, tu już wchodzi Adjustment Clips, więc sobie znowu zmniejszę. Szukam końcówki i tu też sobie zmniejszę i już mamy zoom in. Całkiem sympatycznie. Oczywiście można dodać jakąś rotację, obrót, jak ktoś chce bardziej rzeźbić, no to by musiał się teraz cofnąć wideo i może na przykład jeszcze tam poobracać, rotację dodać, zmienić pozycję i tak dalej. Załóżmy tą panią chciałbym bardziej na środek przesunąć, żeby pokazać, więc wejdę sobie w pozycję. Jest załączona i powiedzmy ją sobie trochę tu przeciągnę na środek, żeby to położenie zmienić, ale muszę pamiętać, żeby potem to wyśrodkować na końcu. Bo jak widać, mamy takie czarne tło. Tu już się kończy Adjustment Clips. Cofnę. I tu sobie teraz wyzeruję, automatycznie już mi się doda klatka kluczowa raz i dwa. I już mam wyśrodkowane. Jak widać, początek też muszę naprawić, bo mam zmienione. Czyli daję sobie zero i zero. I już powinno być dobrze.
Zoom in mamy. Teraz zajmiemy się zoom out, czyli wyjście. Nie skorzystamy już z tego z Adjustment Clips, tylko zrobimy troszeczkę inaczej. Mam tutaj dwa klipy. Ustawiam na początku tego drugiego klipu i też sobie robię dziesięć klatek, tylko już przesuwam głowicą, czyli raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Żyleteczka, tnę. Przesuwam sobie na ten klip, żyletka, tnę i dla wygody na razie sobie to ustawię w ten sposób. Dolny klip jest praktycznie nam niepotrzebny do efektu, zajmiemy się tylko górnym klipem. On ma nam wjechać out, zoom out. Czyli szukam pierw końcówki. Jest tu końcówka. Włączam klatki kluczowe. No i początek sobie teraz szukam początek klipu. OK. I zrobię sobie takie mocne przybliżenie. No powiedzmy, że jest dobrze. Teraz trzeba dodać efekt przezroczystości. Powiedzmy sobie tu ustawię mniej więcej głowicę. Opacity, czyli przezroczystość. To ma być sto procent, czyli jest obraz pełny. Początek klipu. I zmniejszę sobie opacity na zero. Można powiedzieć, że już nie jest najgorszy efekt. Całkiem sympatycznie. No, spoko jest. I znowu z-, trzeba zastosować sobie zoom blur. Ale zanim ten zoom blur zastosujemy, warto sobie te dwa klipy połączyć w jedność, żeby nie trzeba było za dużo rzeźbić. Zaznaczamy je, prawy przycisk myszy, New Composite Clip, Create. Mamy dwa klipy jakby w jednym. O, o to nam chodziło. I teraz jak już połączyliśmy, przesuwamy sobie zoom blura na to, żeby od razu nam ten efekt działał na dwóch klipach. Przechodzimy znowu do zakładki OpenFX. Na razie może sobie rozsunę, żeby, żeby po prostu się wygodnie pracowało na tym fragmencie. Cyk, OpenFX. Znowu przechodzę na replikatę. Włączam sobie klatkę kluczową. W sumie włączę sobie wszystko. I tu końcówka ma być już w cudzysłowie normalna. Ok. Gdzieś na środek. Damy na max. I szukamy początku. No i początek trzeba wyzerować.
I mamy zoom out. Sklejam to, siach. kontrol C, kontrol V. Powiedzmy gdzieś tu, niech będzie. Na chwilę. Magnesik wyłączę. No, w sumie by mogło być trochę krótsze, może nie dziesięć klatek, a osiem. Ale nie jest najgorzej. No to nam zostało teraz zoom lewo-prawo. Pokażę tylko w lewo, czy tam w prawo, nie wiem jak tam mi się uda. Nie ma znaczenia, bo w, le w lewo czy w prawo robi się po prostu na odwrót. Przejdę sobie w Media Pool. No i tą przesympatyczną panią to sobie wrzucę. Rozdzielę dźwięk od obrazu. Dźwięk sobie usunę. Backspace'em. Dobra, nie będzie tu. Przetnę. Ciach. I właściwie robię to, co przed chwilą z zoom out, czyli jakieś dziesięć klatek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Żyletunia. Nasuwam, żeby było szybciej. Na razie sobie o, tak jak wcześniej. No i teraz trzeba, trzeba sobie zrobić lewo-prawo. Jak zrobicie w lewo, no to w prawo robi się tak samo, tylko że trzeba inne wartości ujemne albo dodatnie podać. No dobra, yy, czyli pierw sobie zrobimy, żeby dolny ekran yy, do ten klip uciekł nam w lewo, górny na razie sobie wyłączę. No dobra. Gdzie jest początek tego klipu? Jest tutaj. Znowu sobie włączam, żeby od razu klatki kluczowe mi się uaktywniły. No i szukam końcówki. Zrobimy sobie, żeby w lewo uciekło. Dobra, w lewo, pozycja i robimy cyk tu. Widać, parametry mi są, pojawiły się ujemne, żeby przyspieszyć minus tysiąc dziewięćset dwadzieścia, bo pracuję w rozdzielczości Full H D. Jak widać, jakbyście nie mieli podglądu tej kreski, no to możecie sobie ją włączyć tutaj pod ekranem funkcją Transform. Jest po prostu wygodniej. I już jest zicher. To nam ucieka w lewo. A ten klip, czyli ten przycięty w sumie, ma zrobić to samo, tylko gonić ten klip. Dobra, zaznaczę pierw koniec, że ma być na środku ekranu. Włączam sobie klatki kluczowe. Idę na początek. No i on musi wylecieć stąd w tamtą stronę. No, czyli w drugą stronę, jak widać, mamy wartości dodatnie, czyli tutaj sobie wpiszę tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Jakbyście mieli inną wartość U H D, no to wiadomo, wpisujecie wartość U H D lub cztery K. No zobaczmy, jak to wygląda.
Mamy taką zwykłą, prostą roletę, czyli to nie jest taki zoom, jakby nas interesował. Może nie tyle co zoom, tylko takie przejście z rozmyciem. No i trochę jest tak kitowo, bo mamy takie ostre łączenie. No i to nie wygląda za ciekawie. I żeby troszeczkę dodać sznytu temu, no to trzeba znowu sobie mm, to zgrupować. New Compositing Clip i Create i mamy jeden klip. Przechodzimy znowu do zakładki Effect Library. I już nas Zoom Blur nie interesuje, tylko teraz Direction Blur. Przesuwam sobie na to. Znowu Open If, F X. Klatki kluczowe. A może sobie włączymy to też. I zobaczmy. Aha, i jeszcze replikatę. A niech będzie tak dosyć mocno. Tym suwakiem zmienimy sobie położenie, położenie tego rozmycia. Jest ukośnie. Nas bardziej interesuje poziomo. Czyli właściwie o, wyzerowane. Ok. Szukamy początek klipu i zjeżdżamy na minimum. Cyk. Teraz na koniec tego naszego małego klipu i sobie resetujemy. Dobra, zobaczymy, jak to wyszło. No, w sumie nie gorzej. Tu też prawdopodobnie dziesięć sekund to ciut za długo. Można się pobawić może z ośmioma, sześcioma. Ale nie jest źle. No i zobaczymy, jak to z muzyką będzie wyglądało. Pewnie pod bit nie trafiłem, ale trudno. <laughs> No jednak się udało, dobra, jak to mówi się, głupi zawsze ma szczęście, więc mi się udało. I w ten oto prosty sposób zrobiliśmy zoom in, zoom out, no i lewo, prawo, tutaj akurat jest w lewo. Jakbyście chcieli robić w prawo, no to robicie to samo, tylko z innymi wartościami. Dziękuję i zapraszam do następnego tutoriala, który nie wiem kiedy się pojawi. Do widzenia.